Znowu zerkam w lustro, widzę swoją przyszłość, lecz na razie widzę cierpienie o lepsze jutro. Bo chcę życie mieć takie jak w snach. Powiedz mi, ile jest warty twój czas. Pora się obudzić, niż weźmie nas piach. Ej, nie jest za późno, żeby to wszystko zmienić, Ech, żeby ten czas docenić. Zwolnić na chwilę. Dlaczego patrzę w niebo, wciąż szukając gwiazd? Dlaczego czuję pustkę, chociaż wszystko mam? Choć dostałem tak wiele, wciąż mi czegoś brak. Czy zdążę poskładać wszystkie puzzle na czas? Dlaczego patrzę w niebo, wciąż szukając gwiazd? Dlaczego czuję pustkę, chociaż wszystko mam? Choć dostałem tak wiele, wciąż mi czegoś brak. Czy zdążę poskładać wszystkie puzzle na czas? Czy zdążę na czas? Choć moje życie i tak wygląda jak z bajki, nie, nie muszę liczyć od pierwszego do końca miesiąca każdej złotówki. Ale nie ma granicy, dla mnie chcę zdobyć szczyty. Razem z tobą, moja mała queen, razem możemy więcej. Dlaczego patrzę w niebo, wciąż szukając gwiazd? Dlaczego czuję pustkę, chociaż wszystko mam? Choć dostałem tak wiele, wciąż mi czegoś brak. Czy zdążę poskładać wszystkie puzzle na czas? Dlaczego patrzę w niebo, wciąż szukając gwiazd? Dlaczego czuję pustkę, chociaż wszystko mam? Choć dostałem tak wiele, wciąż mi czegoś brak. Czy zdążę poskładać wszystkie puzzle na czas? Czy zdążę na czas?